Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, ludziska. Ja jestem Shorheim, a to jest kolejny odcinek God of War'a i dzisiaj chyba kontynuujemy nasze przygodę z próbami w Muspelheimie, co? Tak mi się wydaje. Ale na wstępie chciałem wam wszystkim podziękować za ostatnie subskrypcje. Jestem naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny i bardzo mnie to cieszy. Nawet nie wiecie, jak mi się ryjek roześmiał, jak zobaczyłem, że tam się liczby zwiększają. Także co? Myślę, że bez przedłużania lecimy z próbami, chyba że zastanawiam się też, czy nie zrobić tego w formie takiego bonusowego odcinka, oprócz tego zwykłego, który się fabularnego, o tak to nazwijmy. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie kontynuujemy próby Muspelheimu, podejmujemy wyzwanie. Zabij zwykłych przeciwników, by przełamać obronę elity. O Boże.
Uważaj!
Dobra, i teraz możemy bić jego, tak? Oczywiście, że tak, dobrze. To w sumie nie musi być trudne. Może nie musi być. Zobaczymy. Cup. Dobra. Cup. Ping. Aha, czyli co jakiś czas się będą nowi pojawiać. Dobrze, to też nie jest fajne, ale cóż, trudno. Unik, unik. Dobra. Pięknie. I troszeczkę mniej komentowania, tak jak w poprzednich filmach, tak mi się wydaje. Bo jednak trzeba się skupić na jak najlepszym pokonywaniu tych wrogów. Dobra. Co ci się stało? Oh no, oh no. Oh no. Unik, unik, god damn it. Dobra, trzeba go załatwić jak najszybciej. No chodź. God damn it. I know, I know. Ja pieprzę, ja nie lubię z tymi cholernymi elfami walczyć, nie? Gnoju.
No i zaś wyszli następni, god damn it. A, fuck my life. Bum, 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 bum. Oślepi mnie, trudno. I don't fucking care. Strasznie nie lubię tego. O, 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 o.
Ogień po prawej!
Dobra, wykończymy go w ten sposób. A może tego dużego też tak spróbujemy, co? Załatwić. Krzyk, złamany kręgosłup. O ty gnoju. O ty gnoju. Unik, unik. Dobra. Silny atak. O ty gnojku. Naprawdę, jeszcze mi brakowało tutaj tego. Upiora. Co za
Mogę już ruszać!
kutek, dawać mi. Pięknie, dobra, udało się. Nice, nice. Strzelaj w nią, Atreusie. Wiem, wiem. God donut, god donut. Dobra, udało się zrobić to w ten sposób. Musimy ją napierdalać. O, kark skręcony, głowa wyrwana. Kurwa mać, co za cholerstwo, no. God damn it, dobra. Następni przyszli. Mam nadzieję, że będzie tylko jeden elitarny przeciwnik. A nie, że będzie ich nie wiadomo ilu. Daliśmy radę, kochani. Krótkie cięcie, żebyście nie musieli przechodzić tego samego co ja, bo to było naprawdę trudne do zrobienia. Nie, no nie było trudne, ale było upierdliwe, okej? Oni się non-stop pojawiali, oni kurwa, oni znikąd przychodzili. Ja nie wiem w ogóle, jak do tego doszło. Nie wiem. Dobra, moi kochani, mamy nagrodę, mamy wszystko. Odpalamy kolejne wyzwanie i co? No i tyle. Albo wiecie co? Zrobię sobie jeszcze save'a. O, tak szybciutko, jest niedziela wieczór, jakbyście się zastanawiali.
Odpowiednia pora.
To jest bardzo odpowiednia pora, Atreusie. Będziemy się napierdalać. Zabij wrogów wewnątrz złotych pierścieni.
Rób co każę.
Co? Pięciu. Aha, tu was muszę. Okej. Chodźcie tu, misie. Wal z wiadra.
Dobra, będziemy to robić w ten sposób. Może to będzie chyba najlepsze. Ja really... O, no bo już myślałem. Dobra. Mamy trzech. Chodź no. Nie wydaje mi się, że... A bo dobra, chuj, zaryzykujemy. Dobra, tego mi nie zaliczy. Wiedziałem, że to się tak skończy. Goddammit. Mało czasu, mało czasu, chodź. Unik. Dobrze, że ty nie masz już zdrowia prawie, misiu. O, dobra, ciebie. Nie, tego też mi... Wyciągnij, wyciągnij. Nice! Nice, udało się. Fala ukończona, skup się. Na czym się skupić? Jeszcze jedna fala? Goddammit, mam nadzieję, że nie. O mój Boże, mam nadzieję, że nie. Skup się. Pięciu muszę ich zabić, gdzie oni są. Kurwa, no nie. Tylko nie te gnoje. Chodź tu, Maciuro.
Uważaj, ojcze!
Czy wy jesteście kurwa głupi czy głupi? Ogniem gnoi. Jednego mamy, jednego mamy. Chodź tu. Kurde. Nie, Atreus, nie, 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 Atreusie. Zapomniałem, że mogę robić takie... Wiecie, o! Ciebie mam tu. Nice. Wiem, wiem. Nice. Się udało. Możemy go wykończyć. To jest jakieś wyjście. Chodź tu.
Za tobą, uwaga!
To trzeba zrobić sposobem, wiecie? Byle się nie dać wykończyć. Nice. Chodź tu. Unik, mamy to. Nice. To jest coraz gorsze, ludzie. Dobra, jeszcze jedna. W sumie to ten miecz nie jest aż taki zły. No oczywiście, że tu mamy. Chodźcie mi się. On się teraz zmienia. No nie. To nie może być prawda.
Dobra, tym ich. Hadonge, Hadoken. Dobra, jak najszybciej, chociaż jednego musimy tu wykończyć. Kurwa, wyszedł mi poza to. Chodźcie tu, chodźcie tu, szybciutko. No, szybciutko. Mam jednego.
Z prawej, bracie!
Szkoda, że to, że się ich wypycha, to... God damn it.
Jazda! Gotowy!
Atreusie, przestań mi ich kuźwa.
Uwaga, ojcze!
Twojej lewej!
Czy to będzie pierwsze wyzwanie, którego możemy nie ukończyć? Ja mam nadzieję, że nie. To by było przykre. Nie, kurwa. No przecież był jeszcze w tym, Gro. Gro, czemu ty jesteś taka? Nie, Atreusie, zostaw go, zostaw go, chodźcie. Chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu. Dobra, chodźmy teraz tutaj od razu. O, chodź, chodź. Mamy to. Dobra, teraz szybko tu. Damy radę, ludzie, tylko musimy to... Mi Atreus jeszcze nie mordował tych uszkodzonych przeciwników. Tutaj to by było lepiej. Dobra, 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 musimy zdążyć.
Uważaj!
Chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu, chodźcie tu.
Nice! <laughs> Kurwa! Daliśmy radę, kochani, daliśmy radę. To było przerąbane. Przerąbane. Goddammit, dobra. Te odcinki będą bardzo, bardzo ciche. Bardzo takie, wiecie. Może szybki łyczek kawy. Ja wiem, że jest późna godzina i w ogóle nie fajnie i tak dalej, ale nie obchodzi mnie to. Jest urlop. Zacząłem urlop, kochani. Jest zarąbiście. Mega jest. Wiecie, co ja zrobię? Albo nie, w sumie nie. Pal licho. Lecimy wyżej. Lecimy wyżej, nie przejmujemy się.
Ręce tak mi się pocą, że zaraz zgubię łuk.
A mnie swędzi nos.
Oj, lepiej. Lepiej, żebyś ci tego nie zrobił, misiu. Lepiej, żebyś tego nie zrobił. Dobra, hopsasa, hopsasa. Tutaj. Dobra, co my tu mamy?
Jeszcze jeden miecz.
No w teorii jeszcze powinny zostać dwa oprócz tego. Także szybki save. Cyk, cyk, cyk. I lecimy, kochani.
Gotowy?
W jakimś czasie konkretnym, czy...
A, mówisz do chłopaka.
Nie, po prostu.
Kolejny Draugry!
Dobrze. Dobrze. To takie wyzwanie, to ja rozumiem. Chodźcie tu. Raz. Pok, pok, pok. Musimy to zrobić, wiecie, sposobem. Im więcej przeciwników naraz, tym lepiej. Będziemy mogli obszarówek używać. Toporem. Dawać mi.
Jest ich tu jeszcze więcej, bracie.
A i zwrot do nadawcy. Aha, wyleciał. Jeb gnoja i głowka rozcięta, rączka rozwalona,
Pociski za...
Jeps, łops, jebadabadu. Tarczą go! Boj, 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 boj. Pok, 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 pok. Rozerwanie. Pięknie, kochani. Tarcza. O, o, bo, bo, bo. Wypad. Wypad.
Atreusie, ty mi nie pomagasz. Pięknie. To trochę potrwa, kochani, także widzimy się chyba pod koniec, co? Dobra, kochani, mamy to. Mamy to. Wykończyłem 100 wrogów. Dobrze, że jakby zrobiliśmy to cięcie, bo trwało to naprawdę długo. Nawet nie wiem, ile z nimi walczyłem. Ale myślę, że z 20 minut lekko, żebyście się wynudzili tutaj. Głównie draugry i kilku wędrowców i parę ogrów. A tak to bez problemu. Ornament ognia. Czym jest ornament ognia? Nie mam pojęcia, kochani, ale robię szybki zapis. Cyk, cyk, cyk. I lecimy z kolejnym wyzwaniem. Zobaczymy, co to jest. Nie pozwól wrogom schwytać Atreusa.
Przygotuj się, chłopcze.
Tak jest.
Ale na jakiej zasadzie to działa? Że oni go mogą schwytać? Muszę go mieć cały czas na oku. Wypad. Dobra. Ty powinieneś spaść. Pięknie. Zobaczymy, jak trudne jest to wyzwanie. To wszystko zależy chyba... Goddammit. Jakich przeciwników będziemy dostawać. Dobra, udało mi się tego uniknąć. Jest git. Dobra, kolejny wyleciał. Możemy sobie sreberko podnieść. Skup się, fala ukończona. Będzie jeszcze jedna. Liczba przechwyt... Co to znaczy? Że 3 razy mi go mogą pochwycić? Tak. No to wychodzi. Tak mi się wydaje przynajmniej, że będzie o to chodzić. Mam nadzieję, że o to będzie. W ogóle jakie oni pancerze tutaj mają, nie wiem, czy zauważyliście. Przy poprzedniej próbie raczej nie, no bo jednak zrobiliśmy to szybkie cięcie, ale przy tej może? Wiem. Na pewno nie chodzi o to, żeby on ich chwytał, bo już złapał dwóch.
No ty gnojko. Muszę pilnować tych małych, bo ogr go raczej nie powinien złapać. Ale z tymi może być kapkę gorzej. Dobra, uda się go wykończyć. Nice. Dobra. To jest zawsze dobre na nich. Taki troszkę crowd control. Dobra, udało się tego ogłuszyć ogra na tyle, żebyśmy go mogli posiąść. Jeps, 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 jeps. Jakieś wrogowie? Raczej nie. No to silne ataki, spróbujemy go powalić. Ciach. Pysk rozpłatany. Mamy to. Jeszcze coś? Jeszcze ktoś? Fala ukończona. Nice. Uru. Bierzemy nasz kryształ wkurwienia. I walczymy z następnymi. Ciekawe, ile będzie fal. Strzelam, że z 3 albo 4. Chociaż mogę się mylić. Czy ja słyszę? O Boże. Tych ziomeczków nie lubimy. Aha. Jeszcze ciebie to brakowało. Strzelaj, Atreusie, z łuku. Aha, Atreus jest złapany? Nie, uwolnił się. Udało się, udało się. Nice, uru, już myślałem. Wypadł. Nice, mamy to.
Uwaga, ojcze!
Dobra, młody daje radę póki co. Goddammit, ojej, prawie się nie udało. Najbardziej musimy na tego misia uważać. 7. poziom. Oni się robią coraz gorsi, moi kochani. To jest w sumie logiczne, tak? Muszą stanowić jakieś wyzwanie, bo gdyby cały czas byli na czwartym, czy tam na piątym, tak na początku, to... No to z palcem nie powiem, gdzie byśmy to robili wszystko. A tu się okazuje, że no jednak te wyzwanie rośnie. Ale mamy to, mamy to kolejne zakończone.
I trudne.
Trudne, misiu, nie pochwycili cię ani razu. Koniec wędrówki. Praca ukończona, co to znaczy? Cele. Świat ognia, nie. Czyżbyśmy skończyli wszystko? Niemożliwe. Niemożliwe. 6 ich miało być, a mamy czwartą dopiero skończoną.
No właśnie, możemy iść dalej, kochani.
Możemy iść dalej.
Możemy iść dalej. Jestem ciekaw.
Swajczyło mi włosy.
Chyba na nogach. A to nie jest przyjemne, wiem z doświadczenia. Niefajne to jest. Dobra, teraz tutaj do góry. Hopsasa. Czyżbyśmy tu mieli mieć ostatnie wyzwanie? Tutaj jest brama. Może to by był dobry pomysł, żeby się ulepszyć, skoczyć szybko do Broka, wykuć jakiś pancerz potężny i wrócić tutaj. Zobaczmy, jak to tu wygląda.
Oczy już naprawdę mnie szczypią, a w gardle piecze.
Bez nieznacznych utrudnień nie byłoby wyzwania, nieprawdaż?
No właśnie. Dobra. Chodźmy. Najwyżej zrobimy cięcie. O. Nie, czy to już jest szczyt wulkanu? Nie wiem, kochani, ale zobaczymy to w następnym odcinku. Zrobimy dwa odcinki, trzy odcinki łącznie z prób. Po dwie, czyli po cztery. Po dwa miecze, czyli po cztery próby. Także ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał wam się podobał, to nie zapomnijcie go ocenić, zostawić jakiegoś subka, łapki. Będę naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wdzięczny i za oglądanie serdecznie dziękuję. Trzymajcie się, hej, hej.